Nie krzyczał. Nigdy. I właśnie to było najgorsze. Jego spokój miał w sobie coś lodowatego. Nie ranił od razu, lecz powoli odbierał czucie. Na początku brała tę ciszę za dojrzałość, za klasę, za umiejętność panowania nad sobą. Myślała, on po prostu nie lubi dramatów. Nie wiedziała jeszcze, że brak dramatów nie zawsze oznacza brak ran.
Gdy mówiła o swoich lękach, kiwał głową. Gdy płakała, podawał chusteczkę. Gdy pytała, co czuje, odpowiadał półuśmiechem i krótkim: wszystko w porządku. Emocje traktował jak niewygodny temat, który najlepiej przemilczeć, aż sam zniknie. A ona zostawała z tym sama, niosąc ciężar rozmów, które nigdy się nie odbyły.
Z czasem zrozumiała, że ta cisza nie jest neutralna, że nie jest pustką, lecz ścianą, miękką, uprzejmą, obitą dobrymi manierami. Kiedy próbowała się zbliżyć, trafiała w mur spokoju. Kiedy prosiła o rozmowę, dostawała obecność bez obecności. Ciało było obok, ale człowieka w nim brakowało. Najbardziej bolało to, że nie miała z czym walczyć. Nie było słów, które można by podważyć, nie było krzyku, przed którym można by się bronić. Było tylko obojętne nie przesadzaj i ciche to nie problem, które powoli wygaszało jej emocje. Zaczęła więc ważyć każde zdanie, skracać wypowiedzi, filtrować uczucia. Uczyła się być mniejsza, cichsza, wygodniejsza, jakby jej serce chodziło na palcach, żeby nie zakłócić jego świętego spokoju.
Pewnego wieczoru, siedząc obok niego, poczuła, że są dalej od siebie niż kiedykolwiek. Ta bliskość bez dialogu była jak zamknięty pokój bez okien. Wtedy zrozumiała coś bolesnego. Milczenie nie jest brakiem reakcji. Jest wyborem. Wyborem, by nie brać odpowiedzialności za relacje.
Stanęła naprzeciw niego i powiedziała spokojnie, niemal szeptem. Twoje milczenie boli bardziej niż cudze krzyki. On wzruszył ramionami i w tym geście było wszystko. Dystans, ucieczka, odmowa spotkania się na poziomie serca.
Odeszła nie dlatego, że zabrakło słów. Odeszła, bo zabrakło przestrzeni, w której mogłaby być sobą.